Cześć, nazywam się Arkady Paweł Fidler i w zeszłym roku yy, tą oto maszyną yy, przejechałem przez cały kontynent afrykański z północy na południe, z Egiptu aż do, na przylądek Dobrej Nadziei w yy, Republice Południowej Afryki. Maszyna to oczywiście nasz yy, słynny Fiat sto dwadzieścia sześć P, słynny polski Fiat sto dwadzieścia sześć P, yy, produkowany w milionach. Wielu ludzi kiedyś tym, tym samochodem w Polsce wybierało się w dalekie podróże. Ja zabrałem mojego malucha do Afryki i muszę powiedzieć, że świetnie się spisał. Przez całe trzy i pół miesiąca, szesnaście tysięcy sto dziewięćdziesiąt cztery kilometry, spisywał się świetnie. Właściwie nie nawalił, nie miał żadnej poważnej usterki. Ja czasem gorzej się spisywałem i narzekałem na ból pleców niż mój maluch na afrykańskich trasach. Maluch jest właściwie świeżo po powrocie do Polski, bo wrócił niedawno w statku, na, w kontenerze na statku. Przywiózł jeszcze ze sobą sporo kurzu afrykańskiego. Ten kurz, kurz nam towarzyszył podczas całej podróży i aż wrósł tutaj w niektóre elementy. A podróż mm, moja i tej mojej wspaniałej maszyny została nominowana w plebiscycie National Geographic Travelery w kategorii Podróż roku. Z czego bardzo się cieszę, że, że, że jest takie zainteresowanie podróży Fiata sto dwadzieścia sześć P przez kontynent afrykański. Jeżeli uważacie, że, że maluch zasłużył na tą nagrodę, to proszę oddajcie swój głos. Dzięki wielkie.